Siema, witam was w moim nowym programie, który jest w sumie takim blogiem. Ciężko mi to nazwać. Aczkolwiek będę tu zamieszczać moje przemyślenia na temat różnych rzeczy. Może nie? No dobra. To jak chcesz, oszukuję. Na pewno zauważyliście, zamiast mnie jest jakiś jebany obrazek. Dobra, przyznacie, kto pomyślał, jebana, pewnie jakiś pasztet. Już tłumaczę. Po prostu chcę, żeby ludzie bardziej interesowali się tym, co mówię, a nie jak wyglądam. <laughs> Dobra, prawda taka, że nie chcę, żeby no naśmiewało się z mojego ryja i być anonimowa. Tak, anonimowość jest fajna. Dlatego też nazywam się Bezimienna. Fajnie, co? Tak więc tyle o mojej skromnej, a zarazem zajebistej osobie. Haha, i znowu żart, wiem, że tylko zajebisty. Przejdźmy do dzisiejszego tematu, a mianowicie przyjaźń. Rodzina wyrazów przyjaciel, przyjaźń, przyjacielski. Tak na marginesie, to sorry za niedociągnięcia, ale jadę na pełnym spontanie. Do rzeczy. Przyjaciel to osoba, przyjaciel to coś zajebistego, taki mały, ukryty anioł, który pomaga ci nie zejść na dno. Taka osoba jest bardzo ważna, ponieważ sami możemy wiele, ale z kimś wszystko. Na przykład u mnie, w moim wideoblogu, słuchaj tylko mnie, a tak naprawdę pomaga mi mnóstwo osób. Dobra, tylko jedna, ale zajebista. No bo cóż, ja miałam tylko pomysł, wszystko inne zawdzięczam właśnie jej. A więc proszę was, dbajcie o przyjaźń, bo nawet ta najlepsza, ta 4 ever, zaniedbana po prostu umiera. To pierwsze, a drugie to zaufanie. To podstawa przyjaźni i jak raz już stracisz, to chujowo to odbudować. To tyle, następny odcinek za jakieś 2 tygodnie. A, i pamiętacie, co mówiłam też spontanie? Żartowałam, wszystko czytam z kartki. To mój pierwszy taki występ, a więc jak chcecie mi, no nie wiem, podrzucić nowy pomysł, skrytykować, czy w ogóle, to piszcie na mój e-mail bezimienna_blog@interia.pl, a czy i wiem, że i tak nie zapamiętacie, albo nikt sobie nie zapisał, ale podałam tam na dole. <clears throat> A tutaj dżingiel dla was.